Jesteś tylko bronią, Czogacie, czy czymś więcej? Prawdziwy wróg kryje się w kongregacji, Sara! Rzucisz mnie swojemu potworowi na pożarcie, Nokturnie? Jesteś taki jak ja, Rakanie. Zmorołak z konieczności. Władimirze, poczułam twoje ego jeszcze zanim cię zobaczyłam. Szanuję cię za pracę na obu frontach, Zaja. Świetna robota. Wybacz, Czogacie, nie prosiłeś o takie życie. Sara, próbowałam cię ostrzec. Nigdy nie splugawiłabym się twoją aspirą, Nokturnie. Znów wpadłeś, Rakanie. Życie samolubne to życie zaprzepaszczone, Władimirze. Mogliśmy skorzystać na twoim sprycie, Zaja. Szkoda. Twój oddech cuchnie. Ciebie nie zamienię w zmorołaka. Twoje grzechy nic dla mnie nie znaczą. A teraz wydech. Uczta, której nie mogę odmówić. Przemoc rodzi śmierć, śmierć rodzi zmorołaki. Szkoda oddechu. Pragnienie ugaszone. Na razie. Dokładnie obserwowałam każdy twój ruch. Zaparło ci dech? Ah, pyszności. Nigdy nie wątp w zmorołaki. Oddycham pełną piersią. Ostrzeżenie od zmorołaków. Powiedzcie swojemu stwórcy, że nie ma przymierza, którego nie zniszczę. Cztery wypełniają płuca. Trzy oddechy, porządny posiłek. Strzaskana jak szkło. Wszystko pęka. Tu też przegniłe fundamenty. Żadnych więcej fałszywych bożków. Łaknę. Żadnych modlitw. Twoje ostatnie tchnienie. Wstrzymaj oddech. Twój błąd. Widać na tobie pęknięcia. Poddaj wiarę próbie. Odłamki grzechu. Aspiro, daj mi siłę. Teraz tchnij! Dyszysz. Bez wytchnienia. Wykute z witraży. Zapomnieni. Oddech za oddech. Widzę czerwień. Roztrzaskasz się! Naskocz mi! Widziałam prawdziwe potwory, baronie. E, e, mogłam zrobić więcej. E, e. Jeszcze tylko jeden oddech. Dobra pora na... Co do... Serio? Ha, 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 ha. Żartuję.
Nieźle. Potęga zmorołaków. Powiew świeżości. Uuu, odrobina blasku. Może i dobre uczynki nigdy w pełni nie odpłacą przemocy, ale muszę wierzyć, że warto próbować. Nie obchodzi mnie, czy wszyscy się nienawidzą. Tylko razem mamy szansę powstrzymać tę diabelską wojnę. Niektórzy uważają zmorołaki za plagę, ale może właśnie jesteśmy lekarstwem. Nigdy nie jest za późno, żeby okrzyknęli cię heretykiem. Jakie nowe bluźnierstwa odnajdę dzisiaj. Jestem wygnańcem, kiedyś strzaskana, teraz przetopiona na nowo. Morderstwo jest plamą, której nie da się zmyć. Ja nie będę ukrywać swoich. Kiedyś uważałam, że zbawienie jest pewnikiem. Teraz wiem, że trzeba na nie zapracować. Nie zamierzam oczyszczać ze zła całego świata, tylko mój kąt na nim. Zmieniłam się, czy pogłębiłam się w tym, czym zawsze byłam? Zmorołak wyraża siebie na dwa sposoby. Witraże i wiwisekcja. Niektórzy zasługują na śmierć bardziej niż inni, ale moje pragnienie nie wybiera. Kongregacja może i jest zepsuta, ale wciąż można ją naprawić. Będąc z dala od kongregacji, widzę, co przede mną ukrywano. Nieśmiertelność nie jest warta tego łaknienia. Mam teraz nowe przeznaczenie. Aspira ma smak wspomnień. Strzaskane ostrze wciąż można wykorzystać. Moje ostrze nie potrzebuje błogosławieństw. Zgnilizna kongregacji przenika wszystko, co robią. Presja oczyszcza mój umysł. Świat się zmienia. Ja nie zamierzam. Łaknę. Czy zasługiwałam na drugą szansę? Nie będę prosić o rozgrzeszenie. Szkło zawsze uchwyci światło. Wszystkie dłonie są splamione krwią. Światło plami moje grzechy. Ten głód to moja pokuta. Aspiranci to otwarta rana. Zaczynam lubić czerwony. Nieśmiertelność nie ratuje mnie przed niepokojem. Moje oczy są teraz otwarte. Zmorołaki są klątwą ludzkości. Nigdy nie wystarcza aspiry. Moje serce jeszcze nie skostniało. Minął już czas na wiarę. Zmorołakom nie brak czasu. Jeśli jestem czemuś winna, to bezczynności. Wszystko można naprawić. Jakaś pomoc dla zmorołaka? Zagrożenie czyha. Ulotnili się. Ruszam. Wszyscy patrzymy w przeszłość przez różowe okulary. Potrzebuję wzmocnienia, aspira mi się kończy.
Zmorołaki zawsze mają na uwadze własne przetrwanie. Trzeba złapać oddech. Tylko dzięki temu, co zniszczone, dowiemy się, co warto ratować. Cała ta walka doprowadza mnie do szaleństwa. Nie da się zniszczyć już zniszczonego. Szkło można przetapiać w nieskończoność. Ta wojna nigdy się nie skończy. Nie zasłużyłam na to. Muszę zmierzyć się z moimi grzechami. Wciąż jest tyle przewinień, za które muszę zapłacić. Teraz jestem jeszcze bardziej spragniona. Nie ma zupełnie nic po życiu. Nie! Ha! Ta! Nie! Ta! Ha! Ta! Ta! Ha! Ja! Hm! Przekute na nowo! Wasze oddechy są policzone! Zmierz się z prawdziwym zmorołakiem! Ha! Ha! Ja! Ja! Ha! Ta! Ja! Ha! Ha! Kongregacja może pomarzyć o takim towarze. Te ceny naprawdę zapierają mi dech. A co powiesz na wyłączną sprzedaż dla zmorołaków? Hmm, a masz coś w czerwonym? Splamione ostrze zostanie odnowione. Wiesz, co odbierze ci oddech? Ja. Ktoś tu się zapowietrzył, co?